Rozdział XIV Ale ona obtarła łzy i zabrawszy giermka poszła z nim do Juranda, aby mu nowinę oznajmić. Zastała go w wielkiej świetlicy z oswojoną wilczycą u nóg, siedzącego z księdzem Kalebem, z sieciechubną i ze starym Tolimą. Miejscowy klecha, który był zarazem rybałtem, śpiewał im przylutni pieśń o jakimś dawnym boju jurandowym ze sprośnymi krzyżaki, a oni, podpadwszy rękoma głowy, słuchali w zadumie i smutku. W widno było od księżyca, po dniu prawie już znojnym nastał wieczór cichy, ogromnie ciepły. Okna były otwarte i w blasku miesięcznym widać było krążące po izbie hrabążcze, które roiły się w rosnących na dziedzińcu lipach. Na kominie tliło się jednakże kilka głowni, przy których pacholik przygrzewał miód, pomieszany z winem, krzepiącymi, i pachnącymi ziołami. Rybałta raczej klecha, i sługus księdza Kaleba zaczynał właśnie nową pieśń o szczęśliwym spotkaniu: Jadzie Jurant, jadzie Koń pod nim cisawy. Weszła Jagienka i rzekła: Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków odpowiedział ksiądz Kaleb. Jurand siedział na poręczastej ławie z łokciami opartymi na poręczach. Usłyszawszy jednak jej głos, zwrócił się zaraz ku niej i ją, ją witać swą białą jak mleko głową. — Przyjechał Zbyszkowy Giermek ze Szczytna — ozwała się dziewczyna — i nowiny przywiózł od księdza. — Maćko już tu nie wróci, bo do kniazia Witolda pociągnął. — Jak to nie wróci? — zapytał ojciec Kaleb. Więc ona poczęła opowiadać wszystko, co od Czecha wiedziała o Zygfrydzie, jak mścił się za śmierć Rodgiera o Danuśce, jak ją stary komtur chciał Rodgierowi zanieść, aby jej niewinną krew wypił, i o tym, jak ją niespodzianie kato bronił. Nie zataiła i tego, że Maćko miał teraz nadzieję, iż we dwóch ze zbyszkiem Danusię znajdą, odbiją ją i przywiozą do Spychowa. Z której to właśnie przyczyny sam prosto do Zbyszka pojechał, a im tu zostać rozkazał. I głos zadrżał jej w końcu jakby smutkiem albo żalem, a gdy skończyła, w świetlicy nastała chwila ciszy. Tylko w lipach rosnących na dziedzińcu rozlegały się kląskania słowików, które zdawały się zalewać przez otwarte okna całą izbę. Oczy wszystkich zwróciły się na Juranda który z zamkniętymi oczyma i przechyloną w tył głową nie dawał najmniejszego znaku życia. Słyszycie? spytał go wreszcie ksiądz Kaleb. A on przechylił jeszcze bardziej głowę, podniósł lewę, lewe ramię i palcem wskazał na niebo. Blask księżyca padał mu wprost na twarz, na białe włosy, na wykapane oczy i było w tej twarzy takie męczeństwo, a zarazem takie jakieś niezmierne zdanie się na wolę Bożą że wszystkim zdało się, iż widzą tylko duszę z cielesnych pęd wyzwoloną, która rozbratana raz na zawsze z ziemi, ziemskim życiem niczego już w nim nie czeka i nie wygląda. Więc znów nastało milczenie i znów słychać było tylko fale głosów słowiczych zalewających dziedziniec i izbę. Ale jak Jagienkę ogarnęła nagle litość ogromna, jakby dziecięca miłość do tego nieszczęsnego starca, za czym idąc, za pierwszym popędem skoczyła ku niemu i chwyciwszy jego dłoń, poczęła ją całować, a zarazem polewać łzami. Ja, sierota, zawołała z głębi bezbranego serca. Ja nie pachołek żaden, jeno, jak jenka ze zgorzelic. Maćko mnie wziąłby mnie od złych ludzi uchronić, ale teraz ostanę z wami, póki wam Bóg Danusi nie wróci. Juran. Nie okazał nawet zdziwienia, jakby już wiedział poprzednio, że była dziewczyną, tylko przygarnął i przytulił ją do piersi. A ona, całując wciąż jego dłoń, mówiła dalej głosem przerwanym i łkającym: Ostana z wami, a Danuśka wróci. To potem do zgorzeli pojadą. — Bóg nad sierotami, Niemcy i mnie, tatusia, zabiła, ale wasze kochanie żywie i wróci. Dajże to Boże miłościwy, dajże Matko Najświętsza litościwa. A ksiądz Kaleb ukląkł nagle i ozwał się uroczystym głosem. Chryste Chrystelejson, odpowiedział zaraz Czech i Tolima. Wszyscy poklękali, bo zrozumieli, że to jest litania, jaką odmawiano nie tylko w chwili śmierci, lecz i dla wybawienia ze śmiertelnego niebezpieczeństwa osób bliskich i drogich. Chlękła Jagienka Jurand, obsunął się z ławy na kolana i chórem poczęto mówić Gyrlelejson, Chrystelejson, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Głosy ludzkie i wołania błagalne, zmiłuj się nad nami, mieszały się z kląskaniem słowików. Lecz nagle, chowana, wilczyca podniosła się z niedźwiedzi. Niedźwiedzi skóry leżącej przy ławie Juranda zbliżyła się do otwartego okna, wspięła się na ramę i zadarwszy ku księżycowi swą trójkątną paszczę, poczęła być ścicha i żałośnie. Jakkolwiek Czech wielbił Jagienkę, a serce lgnęło mu coraz bardziej do ślicznej sieci chubny, jednakże młoda, chrobra dusza rwała mu się przede wszystkim do wojny. Wrócił wprawdzie do Spychowa z rozkazu Maćka, gdyż był służbista, przy tym znajdował pewną os osłodę w myśli, że będzie obu panną służą, strażą i opiekunem, lecz gdy sama Jagienka rzekła mu to, co zresztą było prawdą, że im w Spychowie nic nie grozi i że jego powinność przy zbyszku z radością na to przystał. Maćko nie był jego bezpośrednim zwierzchnikiem, więc łatwo mógł sprawiedliwić się przed nim, że nie został w Spychowie z rozkazu prawej swojej pani, która kazała mu iść do pana Zbyszka. Jagienka zaś uczyniła to w myśli, iż giermek tej siły i sprawności zawsze może się przydać Zbyszkowi i z niejednej jednej toni go wybawić. Dał już przecie tego dowody podczas owych łowów książęcych, których Zbyszko ma życie, od tura nie stradał. Tym bardziej mógł być pożyteczny na wojnie, zwłaszcza takiej, jaka toczyła się na żmójskiej granicy. Głowaczowi było tak pilno w pole, że gdy razem z Jagienką wrócili od Juranda, podjął ją pod nogi i rzekł: To wolę waszej miłości zaraz się pokłonić i o dobre słowo na drogę poprosić jakże? zapytała Jagienka dziś jeszcze chcesz jechać? Jutro do dnia, by konie przez noc by poczęło, okrutnie daleka na żmójć wyprawa. To jedź, bo rycerza Maćka dogonisz. Ciężko będzie, stary pan twardy na wszelakie trudy i o kilka dni mnie wyprzedził. Przy tym pojedzie przez Prusy, by sobie drogę skrócić. Ja zaś puszczami muszę. Pan ma listy od Lichtensteina, które po drodze może pokazywać. Ja zaś musiałbym pokazywać chyba od co. I tym sobie wolny przejazd czynić. To rzekłszy, położył rękę na głowni korda, Który miał przy boku, co widząc Jagienka zawołała. A ostrożnie, skoro jedziesz, to trzeba byś dojechał, A nie jakowymś podziemiu krzyżackim ostał. Ale i w puszczach dawaj nasiem baczenie, Bo tam teraz różne złe bożki mieszkają, Które tamtejszy naród czcił, niem do chrześcijaństwa nie przystał. Pamiętam jako to i rycerz Maćko i Zbyszko opowiadali w zgorzelicach. Pamiętam, ale jakoś nie boję się, bo chudziny to nie bożeczkowie i siły nijakie nie mają. Dam ja sobie z nimi radę. I z niemcami, których napotkam też, byle wojna chciała dobrze rozgorzyć. A to nie rozgorzała? Powiadaj coście o nie między Niemcami słyszeli to roztropny pachołek namarszczył brew, zastanowił się przez chwilę, po czym rzekł, i rozgorzała i nie rozgorzała. Pilnie my o wszystko dopytywali, a szczególnie rycerz Maćko, które nie jest i objechać każdego niemca umie. Niby to co innego pyta, niby życzliwość udaje, z niczym się sam nie wyda, w sedno utrafi z każdego nowinę, jakoby rybę hakiem wyciągnie. Zechceli wasza miłość cierpliwie słuchać, to powiem. Kniaź Witold lat temu kilka, mając zamysły przeciw tatarom i chcąc od niemieckiej ściany spokoju, ustąpił Niemcom brzmójć. Była wielka przyjaźń i zgoda. Zamki ich wznosić, zamki im wznosić pozwolił, ba sam pomagał. Zjeżdżali się też z mistrzem na jednej wyspie, pili jedny i świadczyli sobie miłość. Łoby nawet. Tamecznych puszczach nie były Krzyżakom zbronione. A jak niebożęta żmudzini podnosili się przeciw zakonnemu panowaniu, to ksiądz Witold Niemcom pomagał i wojska im swoje w pomoc wysyłał. O co szemrano nawet na całej Litwie, że na własną krew nastaje. Wszystko to nam podwójci w szczytnie rozpowiadał i chwalił krzyżackie rządy na żmujdzi, a posyłali żmójdzinom księży którzy ich mieli chcić i zboże i zboże w czasie głodu. Jakoż podobno posyłali, bo wielki mistrz, którym więcej od innych ma bojaźń boskiej kazał, ale za to zabierali im dzieci do prusa niewiasty, sromocili w oczach mężów i braci. Kto się zaś przeciwił, to go, to go wieszali stąd panienko jest wojna. A książę Witold, kniaź długo na żmójskiej krzywdy, na żmuńskie krzywdy oczy zamykał i krzyżaków kochał. Niedawne czasy, jak księżna, jego żona jeździła do Prus, do samego Malborka podwiedziny, to tam ją przyjmowali jakoby samą królową, polską. A toż niedawno, niedawno obsypywali ci ją darami, a co było turniejów, uczty i różnych wszelakich dziwów w każdym mieście, tego by nikt nie zliczył. Myśleli ludzie, że to już na wieki miłość między krzyżaki a księciem Witoldem nastanie aż tu niespodzianie odmieniło się w nim serce, miarkując tego, co nieraz i nieboszczyk tatuś i maćko gadali, to często się w nim serce odmienia. Przeciw znotliwym nie, ale przeciw krzyżakom często. Skrość tej przyczyny, że oni sami w niczym wiary nie dotrzymują. Chcieli teraz od niego, by im zbiegów wydał, a on im powiedział, że ludzi podłego stanu wyda, a zaś wolnego nie myśli, gdyż ci jako wojni mają prawo żyć, gdzie chcą. Dopieroż się na siebie chwasić, a list ze skargami pisać, a wzajem się odgrażać, zasłyszawszy o tym, że mój dzini nóż w Niemców. Załogi wycięli zameczki poburzyla, teraz ci i do samych Prus wpadają, zaś kniaś Witold. Nie tylko już ich nie hamuje, ale jeszcze się z frasunku niemieckiego śmieje, iż młodzinom pomoc po cichu posyła. Rozumiem, rzekła Jagienka. Ale jeśli po cichu ich wspomaga, to jeszcze wojny nie ma. Jest ze żmójdzinami, a i z Witoldem w rzeczy już jest. Idą zewsząd Niemce bronić pogranicznych zamków, a radzi by ich wielką wyprawę na żmójć uczynić. Jeno z tym długo muszą czekać aż do zimy, bo to jest kraj rozmokły i rycerzom nijak w nim wojować. Gdzież Młdzin przejdzie, tam Niemiec ulgnie. Przeto zima Niemcom przyjaciółko, ale z nastaniem mrozu ruszy się cała potęga krzyżacka, a zaś kniaź Witold pójdzie w pomoc żmudzinom i pójdzie z pozwoleństwem króla Polskiego, boć to przecie zwierzchni Pan. I nad Wielkim Kniaziem, i nad całą Litwą, to może i z Królem będzie wojna. Mówią ludzie i tam u Niemców, i tu u nas, że będzie. żebrzą już pono Krzyżacy pomocy po wszystkich dworach i kaptury im na łbach gorą jako zwyczajnie na złodziejach. Bądź to przecie potęga królewska nie żarta, ponoć rycerstwo polskie, byle kto Krzyżaka wspomniał, zaraz w garście popluwa. Westchnęła na to Jagienka i rzekła: Zawszeć to chłopu weselej na świecie niż dziewce, bo na ten przykład. Ty sobie pojedziesz na wojnę równie jak pojechali Zbyszko i Maćko, a my to ostaniem w Spychowie. Jakoż inaczej, panienko, ma być: ostaniecie, ale we wszelkiej przespieczności, Straszne jeszcze i teraz Niemcom jurandowe imię. Co sam widział w Szczytnie, że gdy się dowiedzieli, iż jest w Spychowie zaraz strach ich zdjął, to wiem, że tu nie przyjdą, bo i bagno broni i stary Tolima, jeno ciężko tu będzie siedzieć bez wieści. Jak się co przygodzi dam znać, wiem, że jeszcze przed naszym wyjazdem do Szczytna wybierało się stąd na wojnę z własnej woli dwóch dobrych pachołków, którym Tolima wzbronić tego nie może. Bo są ślachta z Łękawicy, teraz pojadą razem ze mną i w razie czego zaraz, którego tu pchnę z nowiną. Bóg zapłać. Wiedziałam zawsze, iż rozum masz w każdej przygodzie, ale za twoje serce i za chętliwość ku mnie, to już ci do śmierci będę wdzięczna. Na to Czech przykląkł na jedno kolano i rzekł, nie krzywd ja, jeno dobrodziejstw u was zaznałem. Wziął ci mnie chłopięciem wieństwo, rycerz zych pod Bolesławiem i bez okupu wolnością obdarował. Aleć mi milsza już była służba u was od wolności. Dajże mi Boże dla was krew rozlać, panienko moja. Boże cię prowadź i przyprowadź, odpowiedziała Jagienka, wyciągając ku niemu rękę. Lecz on wolał pochylić się do jej nóg, całować stopy, aby jej cześć oddać tym większą, a potem podniósł głowę. I nie wstając z klęczek począł mówić nieśmiało i pokornie. Prosty ja pachołek, ale szlachcic i sługa wasz wierny. Dajcie że mi jakoby wspominek na drogę. Nie odmawiajcie mi tego jużci. ci. Nadchodzi czas, kośby wojenne, ja wojenne, święty jerzy mi świadkiem, że tam po przódku nie zaś w ociągu się znajdę. O jakiż wspominek mnie prosisz? Zapytała nieco zdziwiona Jagierka. Przepaszcie mnie, byle tam krajką na drogę, by jeśli polec mi przyjdzie, żej mi było pod waszą przewiązką umierać. I znów pochylił się do jej stupa, potem ręce złożył i tak błagał ją, patrząc jej w jej oczy. Ale na twarzy Jagienki odbił się ciężki frasunek i po chwili odrzekła jakby z wybuchem mimowolnej goryczy. A mój miły, nie prośże mnie o to, bo ci nic z mojej przewiązki nie przyjdzie. Kto sam szczęśliwy, to niech cię przepasze, bo ten ci szczęście przyniesie we mnie po prawdzie, co jest? Nic, jeno smutek, a zaś przede mną nic, jeno niedola. Oj, no nie napytam ja szczęścia ni Tobie, nikomu, bo czego nie mam tego i dać nie zdolę. Tak ci mi chlawo źle teraz na świecie, że. że Tu umilkła nagle, czując, że jeśli słowo jeszcze powie, to płaczem wybuchnie a i tak zaszły jej jakby chmurą oczy. Czech zaś wzruszył się ogromnie, albowiem zrozumiał, że i wracać jej było źle do zgorzelic w pobliże drapieżnych komyszy Cztana i Wilka i równie źle zostawać w Spychowie, dokąd prędzej lub później zjechać mógł Zbyszko z Danusią. Zdawał sobie chlaba doskonale sprawę ze wszystkiego, co dzieje się w sercu dziewczyny, że zaś nie widział żadnej rady na jej nieszczęście, więc tylko znów objął jej stopy, powtarzając Hej, polec dla was, polec. A ona rzekła Wstań. A na wojnę niech cię siecie chubna przepasze albo ci jaki inny da wspominek, gdyż rada cię ona widzi od dawna. I poczęła ją wołać, ta zaś wyszła niebawem z przyległej izby, albowiem podsłuchując poprzednio pod drzwiami, nie pokazywała się tylko przez nieśmiałość. Chociaż kipiała w niej chęć pożegnania się z pięknym giermkiem. Wyszła wtedy zmieszana, spłoszona, z bijącym sercem, z oczyma świecącymi zaraz od łez i od senności, i spuściwszy powieki stała tak przed nim, podobna do kwiatu jabłoni, nie mogąc ni słowa przemówić. Chlawa miał dla jagienki obok najgłębszego przywiązania, cześć i nabożeństwo, ale nie śmiała ani myślą, posięgnąć na nią. Posięgał zaś często na cichechównę, czując bowiem wartką krew w żyłach. Nie mógł obronić się przed jej urokiem. Teraz chwyciła go tym bardziej za serce swą urodą, a zwłaszcza swym zmieszaniem i łzami, przez które przeglądało kochanie, jak przez jasną wodę strumienia przegląda złote dno. Więc zwrócił się ku niej i rzekł: Wiecie, na wojnę jadę może i legnę. Nie żal wam nie. Żal ci mi, odpowiedziała cienkim głosikiem dziewczyna. I zaraz poczęła sypać łzami, gdyż zawsze miała je na pogotowiu. Czech wzruszył się do ostatka i jął całować jej ręce, tłumiąc w sobie wobec Jagienki ochotę do poufawszych, poufalszych jeszcze pocałunków. Przepasz go, aliby, alibo daj mu wspominek na drogę, aby się pod Twoim znakiem potykał – rzekła Jagienka lecz siecie niełatwo było mu coś dać, gdyż miała na sobie męski ubiór wyroska, Poczęła szukać ni wstążki, ni jakiejkolwiek przewiązki. Że zaś niewieści ubrania był jeszcze w łubach, nieruszony od czasu wyjazdu ze zgorzeńc, wpadła przeto w kłopot niemały, z, z którego znów wyratowa, wyratowała ją Jagienka, radząc by mu oddała pontyczek, który nosiła na głowie. Boga mi niech będzie pontyczek, Zawołał nieco rozweselony chlaba. powieszę go na hełmie i nieszczęsna mać tego niemca, którym po niego sięgnie. Więc siecie podniosła obie ręce do głowy i po chwili jasne promienie włosów rozsypały się jej po plecach i po ramionach. Chlaba zaś widząc ją taką przeto włosą i cudną, aż zmienił się na twarzy. Policzki zapłonęły mu, a potem zaraz pobladły. Wziął pomątnik ucałował całował go. Schował w zanadrze, raz jeszcze objął kolana Jagienki, a następnie mocniej niż było trzeba, siecie chumny i po słowach – niechże tak będzie – wyszedł, nie mówiąc nic więcej z izby. A chociaż był zdrożony i niewypoczęty, nie położył się spać, pił na umór przez całą noc z dwoma młodymi szlachcicami z Mękawicy, którzy mieli z nim jechać na żmójć. Nie upił się jednak i o pierwszy brzasku był już na dziedzińcu fortalicji, gdzie czekały gotowe do drogi konie. W ścianie nad wozownią rozchyliło się zaraz błoniaste okno, i przez szparutkę wyjrzały na dziedziniec młodroczy. Czech, który je dostrzegł, chciał iść ku nim, by pokazać pomplik przypięty na hełmie i pożegnać się raz jeszcze, ale przeszkodził mu w tym ksiądz Kale i stary Tolima którzy zeszli umyślnie, aby mu udzielić rad na drogę. — Jedź na dwór księcia Januszowy — rzekł ksiądz Kaleb. — Może i rycerz Maćko tam wstąpił. W każdym jednak razie wieści pewnych zasięgniesz, boć tam znajomków ci nie brak. Drogi też stamtąd na Litwę znajome i o przewodnika przez puszczę łatwo. — Chcesz li na pewno do pana Zbyszka dojechać, to wprost nasz mójć nie jedź, bo tam jest przegroda pruska — Jedno jedź przez Litwę, bacz, że i z dzini, że dzini mogą cię zabić, nim zakrzykniesz ktoś jest. A inna sprawa będzie, jeśli od strony kniazia Witolda przyjedziesz. Zresztą, Boże, błogosław tobie i obudmom tamtym rycerzom, abyście w zdrowiu wrócili dziecko przywieźli na, którą to intencję będę każdego dnia, ponieważ pora aż do pierwszej gwiazdy krzyżem leżał. Dziękuję wam, ojcze, za błogosławieństwo. Odrzekł Chlaba. Niełatwo to ochwiarę z tamtych diabelskich rąk żywą wydobyć, ale przecie wszystko w ręku Pana Jezusowym i lepsza nadzieja niż smutek. Już ci lepsza, przeto jej nie tracę, tak? Żywie nadzieja, chociaż serce i trwogi niepróżne. Najgorzej, że sam Jurand, byle jej imię wspomnieć, zaraz ku niebiosom palce prostuje, jakby ją tam już widział jako że ją może widzieć oczu stradawszy. A ksiądz począł mówić na wpół do Czecha, na wpół do siebie. Bywa tak, że gdy komu ziemskie oczy zagasną, ten właśnie widzi to, czego inni dojrzeć nie potrafią. Bywa tak, bywa. Ale i to się rzecz niepodobna widzi, by Bóg dopuścił krzywdy takiego jak niątka, bo i cóż ona choćby krzyżakom przewiniła nic. A niewinne to ci było jak Lelia. Boża, miłe ku ludziom, a jako tapta szyna polna śpiewająca. Bóg dzieci miłuje i nad męką ludzką ma ba. Jeśli ją zabili, to ją może i wskrzesi jako Piotrowina, która wstawszy z grobu, długie potem roki gospodarzył. Jedź w zdrowiu i niech ręka boska was wszystkich i ją piastuje. To rzekłszy wrócił do kaplicy, by mszę ranną odprawić, a szech Czech, siadł na koń. Skłonił się raz jeszcze przed przytwartym błoniastym oknem i pojechał, bo już też rozedniało zupełnie.